Cześć kochani, tutaj Justyna z kanału Fryska Codzienne Refleksje, czyli Pani Frytka. Witam Was serdecznie. Dziś mamy poniedziałek, poniedziałeczek, ostatni tydzień wakacji. Mamy 10 stopni ciepła, jest chłodno na dworze, troszeczkę wiaterek. Jest dzień zupki błyskawicznej i dzień polskiej żywności. Jak już mówiłam, kochani, jest dzisiaj ostatni tydzień wakacji. Słyszałam, że koło środy, czwartku ma być ciepło. A wrzesień ma być bardzo, bardzo letni. O dziwo, letni. No to jak będzie wrzesień ciepły, słuchajcie. Jak wrzesień będzie kuźwa ciepły, to się normalnie młodzież, uczniowie szkół podstawowych, licea i liceów i techników kurzą normalnie. Że w taką ładną pogodę będą chodzić. Prawdopodobnie ma być 30 parę stopni. We wrześniu. Ja też się wkurwię. Porządnie. Dobrze. Dzisiaj mam kaweczkę kawunię w takim tym. Widzicie to trochę odwrotnie, ale to palicho. No to wiecie, dzisiaj akurat jedziemy na zielono do pracy, zobaczymy, co się dzieje. Czy będą jakieś odchyły, to jak w piątek. Ja jestem poniedziałek i dzisiaj i w czwartek. Nie wiem, co oni zrobią w piątek. Nie wiem, nie mam pojęcia. Bo koleżanka jest w szpitalu. Po operacji ma mniej. Przez następne 3 tygodnie jej nie będzie. 4. Zależy, jak ją wypuszczą. Bo jaka rekofera... Ble, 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 ble. Przebiegnie. Nie mam pojęcia. No to wiecie. Mam nadzieję, że będzie trochę śmiesznie. Spacerków nie wiem, czy będzie. Nie mam pojęcia. Uff. Może zrobimy takie te. Będzie coś może. Pokażę wam znowu sałatki dzisiaj. Zobaczymy, co dzisiaj będzie do jedzenia. Może będzie też i TikTok z tego, z pracy. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. O, na dole się tłukło.
O, moja siostrzenica chyba wstała. No, a jeszcze trochę porządku muszę zrobić w domu. W kosmetyce i tak dalej. Ciuchów trochę powyrzucać do kontenera. A ta już przy parafii, słuchajcie. Jest kontener brata Alberta. Bo tutaj były przy danym sklepie Anda dwa kontenery i dalej przy placu zabaw w Lasku był kontener. Zlikwidowali. Nie wiem dlaczego. Tego to trzeba iść albo do parafii. Przy parafii jest właśnie kontener brata Alberta. Albo tutaj skrzyżowanie Puławskiej i Popiełuszki. Jak jest fryzjer i tak dalej. I mak od paznokci. To tam trzeba iść. Albo gdzieś w głąb osiedla u nas. Nie wiem, dlaczego to zlikwidowali. Ale trzeba zrobić przegląd właśnie ciuchów, ubrań, bo się robi już chłodniej, ale trzeba mieć jeszcze w rezerwie letnie ciuchy, ale już trzeba mieć w przygotowaniu jesienne ciuszki. To się, kochani, widzimy później. Słuchajcie, mamy niby 15 stopni ciepła, a jest tak, jakby było 10 stopni więcej. No 7, na 22, 25. Ale może być. Czekam na 13, aby pojechać do pracy.
Na PKP-sieśmy sprawdzali, czy są wydawane paczki. Wynika, że tak, nie tylko dla niedobitków, ale dla wszystkich. To jutro siostra idzie do tego, jak to się nazywa, do pracy. Wtorek, środa. Ale sprawdzimy właśnie, sprawdzimy z młodą, weźmiemy młodą i pojedziemy, nie ma wyjścia młoda. Musi pojechać z nami. To musi z nami pojechać. Siódemka jedzie, to może siódemką pojedziemy, będzie szybciej. Bo tak to by musiała trzynastka, bo siódemka raz, dwa, trzy razy skręci, a trzynastka raz, dwa, trzy, cztery, z pięć razy zanim ja wysiądę. No to jest różnica. Dobra, siódemko, jedziemy. Co tam będzie?
Słońce na niebie, obłoki splata, kolory tęczy babiego lata. Wszędzie cieniutko, nicią pajęczą wianuszek swój. Ptaki szybują.
Podatkowych dla nowych firm. Przyszły przedsiębiorco i Tobie na starcie pomoże księgowa i ekspert na wideo i bonus na łatwiejszy pierwszy rok. ING, Twój asystent w zakładaniu firmy. Pomoc księgowej jest usługą ING Usługi dla Biznesu S.A. Regulamin promocji ING Banku Śląskiego S.A. Łatwiejszy pierwszy rok na ing.pl. Jak powrót do szkoły, to Allegro. Skompletuj szkolną
Cześć kochani, cześć kochani, to już muszę się z wami podzielić. To, co dzisiaj w pracy w radiu słyszałam i to, co słyszałam właśnie w wiadomościach w radiu w domu. I to na dwóch różnych konkurencyjnych stacjach radiowych. I nie trudno się nie zgodzić z tym. To podkreślam, to jest moje zdanie. Rozchodzi się o 800+. 800+ i o obcokrajowców. Ja wiem, że nawet jak Polacy są za granicą i pracują, to świadczenia dostają, a jak nie pracują, to nie dostają itp. itd. A tu się rozchodzi o nasze podwórko, o Polskę i tak dalej i o uchodźców z Ukrainy. Ci, co nie będą pracowali Ukraińcy, a mają dzieci, nie dostaną świadczeń. I jest warunek, że żeby dostać, mam na myśli tutaj obcokrajowców, żeby dostać to świadczenie 800+ na dziecko, trzeba pracować. Nie pracujesz, nie dostajesz.
Co wy o tym myślicie? Czy żebyście zrozumieli? Prezydent chce zawetować taką ustawę, żeby rozchodzi się o Ukraińców, że ci Ukraińcy, co nie chcą, nie to, że nie mogą, tylko że nie chcą podjąć pracy jakiejkolwiek, a mają dzieci, to 800 plus nie dostaną. A ci, co podejmą i mają, ci, co podejmą pracę, to dostaną. I też jest takie coś, słyszałam, że rozchodzi się o leczenie. Na tej samej zasadzie. Nie masz podjętej pracy, nie ma darmowej opieki zdrowotnej. Jak chcesz się leczyć, to już za pieniążki. To za pieniądze. Czyli prywatnie. Ale skąd oni wezmą te pieniądze? Jak nie pracują? Na czarno? No chyba, że tak. Ja za rękę nie trzymam, nie wiem i tak dalej. Teraz, kochani, teraz montuję dla Was daily vloga z wczoraj. Byłam też na Dąbrowicy w międzyczasie, ale to tylko na 5 minut. Ja bym znowu, to będziecie mieć powtórkę z rozrywki. Znowu powiedziałam, że gdybym wiedziała, bym wzięła tego. Chociaż to niedziela była. Nic nie było zrobione. Nic. Nic, nic, nic. Absolutnie nic nie było zrobione. I nie wiem, czy ja po 10 września sama nie pojadę i nie posprzątam tam na tym grobie. Dobrze, kochani, to wiecie, jak to jest. Jutro takie plany są, że nie wiem, czy na Łabędzią nie pojedziemy, tylko będę musiała jutro rano zadzwonić do biura na Puchacza. Czy się załapuję, czy nie. Jak tak, to będzie fajnie.
I też jutro prańsko czeka mnie, bo to już się zbliża. Słuchajcie, zima, jesień. To słuchajcie, w górach było, chodziło tak -5, -7, bo śnieg spadł. We Wrocławiu czy gdzieś pokazywali normalnie, że śnieg popadał z samego rańca. Na TikToku to widziałam, czy na Instagramie, ale zimno. Musiałam zamknąć okno. Normalnie coś, co jeszcze w sierpniu, lipiec, sierpień spałam przy otwartym oknie. Tak muszę teraz zamykać, bo normalnie zimno jest. Widzimy się później. <laughs> Cześć kochani. Kończymy ten dzień tego. Pamiętajcie o łapce w górę. Subskrybujcie, zostawiajcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Jestem wieczorkiem. <clears throat> Jest jasno, bo jest światełko. Dordysław dokucza Julce. Julka już jest taka synna, że nie wiem co. A i piszcie mi, co myślicie o tym o 800 plus i tak dalej, świadczeniach dla Ukraińców.
George!
Jestem ciekawa waszej opinii, czy to jest dobrze, czy źle. Bo ja wam powiedziałam, że to według mnie to jest bardzo dobrze. Jestem za, nawet nie przeciw. Dobrze, kochani. Jeszcze kawuśka wpadnie.
Co latasz?
Książka. I Dordysław kombinujący, jak tu pójść za fotel. Taki do spania. Bo młoda mu zatkała tego. Jak to się nazywa? Przejściówkę tam. A, i jutro będzie młoda nagrywała, nie wiem, czy to na Instagrama, czy na YouTube'a. Back to school, czy coś takiego.
Back to school.
No, to będzie na tym młoda na YouTubie, czy na...
Na YouTubie i na Instagramie.
No, na YouTubie i na Instagramie. To Julię Staszak szukajcie. Znajdziecie. Koło 9 chyba powinno być. Jeszcze nie wiem.
Chłopie, gdzie ty łazisz?
No, pogoń za królikiem. No, Julka, dobrze, że jest miłośniczką królików, zwierząt, to nie będzie strzelała, ale strzela normalnie raz laserami z oczu, to już George wie, że nie wolno tak latać. To tylko fiu, fiu.
Już go tak wyszkoliła, jakby mogła go wziąć na tor ten wyścigowy.
Chodź. Ma. Dobra, zmęczyłeś się.
O!
Jakbyś tutaj nie mógł się położyć.
On tak teraz, ten królik wygląda jak...
Jamnik.
Tak, jak ten, jak to się nazywa? Ten kot czy coś takiego, tośmy w zeszłym roku w Kazimierzu kupili. Taki wydłużony.
Jeszcze się wydłużył. No jak jamnik wyglądasz?
No normalnie jakby tak położyć koń, tylko że on jest za bardzo blisko tego, jak to się nazywa, tak zwanej ścianki, ale jakby tam tego kota, koniego położyć, identyko, wydłużone.
To by jeszcze troszeczkę brakowało.
A, bo to jest lalka taki tego, a to on jest no pluszak, a on jest żywy, co?
To jest pluszak.
Ale jakby tak na klatkę położyć i zdjęcie pierdolnąć, no to normalnie by było śmiechu. Dobra, to do zobaczenia do jutra.